Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg otoczy go chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Kochani, trwa okres wielkanocny i może być takim trochę zdziwieniem, jeśli popatrzymy na to, z jakiego miejsca pochodzi dzisiejszy fragment Ewangelii, że wracamy do wieczernika. Ale niech to nie będzie dla was zdziwieniem. Po prostu w okresie wielkanocnym Kościół czyta Ewangelię Świętego Jana i w niedzielę, i w dni powszednie. Stąd siłą rzeczy te słowa, które Jezus powiedział w wieczerniku w czasie ostatniej wieczerzy, też wypada nam w okresie wielkanocnym rozważyć. Słowa, które przed chwilą słyszeliśmy, znane. Myślę, że nie ma wśród nas kogoś, kto pierwszy raz w życiu słyszy o przykazaniu miłości, ale chcę zwrócić waszą uwagę na początku na to, że Jezus nazywa to przykazanie przykazaniem nowym. Przecież w Izraelu było przykazanie miłości, podwójne przykazanie miłości Boga i bliźniego. I też doskonale je znacie. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całym swoim umysłem, ze wszystkich swoich sił, całym swoim życiem. Mam prośbę, żebyście dokończyli, sprawdzimy, czy znacie. A bliźniego swego? No, rewelacja. Znacie to przykazanie. Dlaczego Jezus nazywa je nowym? Zobaczcie, w tym brzmieniu starotestamentalnym będziesz kochał bliźniego jak siebie samego. A co mówi Jezus? Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was. Tak jak ja. Nie tak jak siebie, tak jak ja was. I to, co jest jakby mocne w tym, jeśli chodzi o, o, ten, o to miejsce w Biblii, to jest początek, to jest, to nie jest początek, to jest fragment trzynastego rozdziału, początek opisu wieczernika według świętego Jana, a ten trzynasty rozdział zaczyna się od, też od sceny, którą też dobrze znacie. Po wieczerzy Jezus wstał, złożył, złożył szaty, przepasał się prześcieradłem i zaczął umywać uczniom nogi. A kiedy umył im nogi i potem kiedy Judasz wyszedł, tak się zaczyna dzisiejszy fragment, po wyjściu Judasza, Jezus mówi, tak macie kochać.
Zobaczcie, zarówno w tym geście umywania nóg i w tym pokazaniu na swój przykład, Jezus zwraca nam uwagę na bardzo ważną rzecz, że miłość to nie są emocje, że miłość to jest decyzja. Nieraz trudna, kiedy ta decyzja jest niezgodna z emocjami. I tak wracając do tej sceny umywania nóg, Jezus się schyla, klęka wręcz przed nimi. Zajęcie niewolnika, zajęcie sługi. I on nagle jak sługa klęka przed każdym z nich i zaczyna im myć nogi. Jezus, który zna serca wszystkich. Jezus, który w zapisie innych ewangelistów powiedział to Szymonowi. Szymonie, tej nocy, zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Jezus wie, że Piotr go zdradzi, a jednocześnie myje mu nogi. Gdybyś wiedział, że ktoś knuje przeciwko tobie jakieś plany, nagle ten ktoś, i że ci wbija nóż w plecy, nagle ten ktoś przychodzi do ciebie i mówi, słuchaj, potrzebuję twojej pomocy. A ty już wiesz, że on knuje przeciwko tobie intrygę. Pomożesz czy nie pomożesz? Wyciągniesz rękę? Mimo tego, że będziesz wiedział, że i tak za parę dni ten ktoś cię po prostu zdradzi. Emocje i decyzja. A tym, tym bardziej Piotr się tylko, tylko wyparł. A po chwili, kiedy Jezus przeszedł od Szymona, Andrzeja, Jana, doszedł do Judasza. Jezus wie, że tej nocy za chwilę Judasz pójdzie i wyda miejsce, gdzie Jezusa aresztują. A mimo to schyla się i myje mu nogi. A potem mówi uczniom, to jest przykazanie nowe. Macie kochać tak jak ja was. Każdego, niezależnie od emocji. I da Jezus największy dowód tej miłości, kiedy właśnie wyjdzie z wieczernika i za wszystkich, nie tylko za dobrych, ale za każdego zapłaci swoim życiem na krzyżu, zapłaci za grzechy. Bardzo trudne. Bardzo trudne, właśnie szczególnie wtedy, kiedy, kiedy emocje nie zgadzają się z decyzją, czy kiedy decyzję trzeba podjąć wbrew emocjom. Bo łatwo jest nam wypełniać przykazanie miłości wobec tych, których lubimy, którzy są nam bliscy, którzy są nam drodzy. Ale jak kochać tych, którzy albo nas się wyprą, albo nas zdradzą, którzy mówią źle przeciwko nam? Jezus tą nowość wprowadza już w czasie swojej publicznej działalności. W kazaniu na górze to słyszymy. Ewangelista Mateusz nam to skrupulatnie zapisał, kiedy mówi, że Ojciec Niebieski zsyła deszcz na sprawiedliwych i na niesprawiedliwych. I Jego słońce wschodzi nad złymi i nad dobrymi.
Jak kochać? Jak kochać tak jak Jezus? Po ludzku się wydaje nieraz to niemożliwe, ale w mocy, w mocy Ducha Świętego, którego Jezus nam posyła, jest to możliwe. I zobaczcie, co ta miłość sprawia i co Jezus obiecuje, czy jakby daje wskazówkę, a jednocześnie obietnicę z tym związaną. Po tym wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami. W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy fragment mówiący o zakończeniu pierwszej wyprawy misyjnej świętego Pawła. Paweł i Barnaba wracają. Wracają do Antiochii, skąd wyruszyli. I dzisiejsze czytanie zakończyło się takim zdaniem. Kiedy przybyli i zebrali miejscowy kościół, opowiedzieli, jak wiele Bóg przez nich zdziałał, jak otworzył poganom podwoje wiary. Co się stało? Czy co sprawiło, że, że tylu ludzi na słowo głoszone przez świętego Pawła otworzyło swoje serce? No, na pewno znaki mocy, które się towarzyszyły nauczaniu świętego Pawła. Na pewno te wszystkie cuda, które się działy, czy uzdrowienie, e, uzdrowienia, e, jak niektóre takie no wręcz bardzo widowiskowe, jak właśnie uzdrowienie w Listrze chromego od urodzenia, który nigdy nie chodził, człowieka o bezwładnych nogach, czy uwolnienie w Filippi, które miało miejsce kobiety, która była zniewolona przez złego ducha. Więc na pewno znaki mocy były jakiś, jakimś argumentem dla ludzi. A dlaczego ludzie przede wszystkim do nich się dołączali? Ja bym chciał teraz tak obrócić taką sytuację. Wyobraźmy sobie, że gdzieś tutaj wśród nas, w naszej parafii, przybywa dosyć spora grupa osób, nazwijmy to wspólnotą albo jak wyznawcami jakiejś religii, załóżmy, nie wiem, sto, może sto pięćdziesiąt osób, rodzin, kupują tutaj dom albo się budują, osiedlają się wśród nas, mają jakieś swoje miejsce modlitwy i wierzą w jakiegoś innego Boga. Jak byśmy się wobec nich zachowywali? Na początku pewnie bylibyśmy trochę nieufni, nie? Pewnie jakaś sekta przyjechała, nie? Po jakimś czasie byśmy się z, nim, z nimi no, pewnie poznali, czy w sklepie, czy, czy przy innych, przy sąsiedzkich gdzieś tam relacjach. Najpierw byśmy zaglądali przez płot, może by nam kogoś na grilla zaprosili. No by się rozeszła wieść, że no ciekawi ci ludzie, ciekawa, ciekawi ci wyznawcy. I teraz pomyśl sobie tak, czy jest coś, co by sprawiło, że zostawiłbyś tą religię, w której teraz jesteś i przyłączył się do nich? Co musiałoby to takiego być, że porzuciłbyś religię, którą dzisiaj wyznajesz, religię swoich ojców, swoich dziadów i dołączył się do, jakiejś, do jakiegoś nowego zupełnie wyznania?
Czy byłoby coś takiego, co by cię skłoniło do przejścia? Teraz zobaczcie, tam gdzie głosił święty Paweł, to nie byli ludzie niewierzący. Oni mieli swoją religię, religię swoich ojców i praojców. W kręgach helenistycznych wierzyli w Zeusa, w Artemidę, w Atenę. W kręgach rzymskich mieli tam Marsa i te inne bóstwa. No przecież ci ludzie w coś wierzyli. Nagle przychodzi święty Paweł, przychodzą inni uczniowie i mówią o jakimś Bogu Jezusie. Co sprawiło, że nagle decydowali się porzucić religię, w której tkwili od pokoleń i przechodzili na chrześcijaństwo? Znaki mocy, tak jak wspomniałem, na pewno były takim poruszeniem. Ten Bóg, o którym mówią, to potrafi działać cuda. Ale myślę, że największą siłą było to, jacy byli ci, którzy zostawali uczniami Jezusa. Podają nam opisy wczesnochrześcijańskie, jak mówiono o chrześcijanach. Zobaczcie, jak oni się miłują. To właśnie powiedział Jezus. Po tym poznają, że jesteście moimi uczniami, jeżeli będziecie kochać tak jak ja. Po tym, jeżeli będziecie kochać tak jak ja. Jeżeli będziesz gotów umrzeć dla siebie, jeżeli będziesz gotów wybaczyć siedemdziesiąt siedem razy, jeżeli będziesz gotów wybaczyć twoim zdrajcom, jeżeli będziesz gotów nieść pomoc tym, którzy ci się odwdzięczą i tym, którzy ci się nie odwdzięczą, a może nawet cię oplują. Jeżeli będziesz gotów otworzyć swoje ręce, serce, a może i dom dla kogoś, kto zupełnie nie odpowiada, nie wiem, twoim kryteriom życiowym. Może, no tak, różne przykłady mi teraz na myśl wpadają, ale właśnie jeżeli będziesz gotów nie czynić podziału na dobrych, na złych, na tych, których lubię, na tych, których nie lubię i będziesz rzeczywiście kochać tak jak Jezus, jeżeli ja tak będę kochał tak jak Jezus, bo jeszcze nie umiem, wierzę, że po tym poznają, że należymy do Niego. Zobaczcie, tutaj no, wraca ta myśl, jak dla wielu, którzy dzisiaj są poza naszą wspólnotą, poza wspólnotą Kościoła, mimo że nominalnie ochrzczeni, a może już niektórzy nie ochrzczeni, ale nie chcą mieć z nami nic wspólnego. Dlaczego? Bo nie widzą ani we mnie, ani w Tobie, ani w nas tego świadectwa kochania tak jak Jezus. Wielkie wyzwanie nam stawia Jezus. Wielkie, ale jednocześnie daje obietnicę. Po tym poznają, po tym poznają, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. A tak na zakończenie, wiecie, ta scena umywania nóg yy, kojarzy mi się z pewną sceną, yy, pewną historią, którą opowiadał już świętej pamięci ksiądz Rufus Pereira, egzorcysta z Bombaju, egzorcysta z Indii. Opowiadał różne historie w czasie swoich konferencji. Cieszę się, że mogłem ojca Rufusa poznać.
Opowiadał kiedyś taką sytuację chłopca, którego dręczył rzeczywiście silny demon, którego, no tam, żeby tak nakreślić sytuację, trójka, trójka synów była w tym, w tym domu i w jakiś dziwny sposób zły duch znalazł dostęp do tych dzieci. Najpierw jeden chłopiec w wieku nastoletni, najpierw na rok uciekł z domu, kiedy wrócił po roku, po kilku dniach popełnił samobójstwo. Po jakimś czasie, kiedy średni dorósł do tego samego okresu, do tego samego wieku, również uciekł z domu na rok, a kiedy wrócił po powrocie, po kilku dniach popełnił samobójstwo. Więc kiedy najmłodszy doszedł do tego wieku i uciekł na rok, no więc domyślacie się, co czuła mama i tata, że historia się po raz trzeci powtórzy. Więc kiedy wrócił po roku, no to już go ze wszystkich sił pilnowali. I ponieważ ci rodzice byli wierzący, więc też się modlili. I zaczęły się manifestować, zaczął się manifestować w tym chłopcu zły duch, więc zaprosili księdza Rufusa po to, żeby się za niego pomodlił. I rzeczywiście bardzo potężnie się ten zły duch zamanifestował w tym chłopcu. I wręcz do tego stopnia, że nie mogli go utrzymać. Chłopiec wybiegł na podwórko, miał skoczyć do studni, ledwo go zatrzymali, ale ledwo, ledwo mogli go w ogóle utrzymać. A jakaś nie, siła tego chłopca pchała do tego, żeby odebrał sobie życie. I mimo tego, tej modlitwy, która trwała, mimo tych y, też rozkazów do złego ducha, który ksiądz Rufus wydawał, ten zły duch nie chciał wyjść. I wtedy stało się coś przedziwnego. Przy tym, przy tej studni na podwórku, kiedy tego chłopca trzymano, ojciec ukląkł przed tym dzieckiem. Ojciec ukląkł i zaczął go przepraszać. Zaczął go przepraszać. Więc przepraszam cię, synu, za to, że za mało cię kochałem, za to, że za mało ci poświęcałem czasu. Przepraszam cię i proszę, przebacz mi. I kiedy ten ojciec klęcząc przepraszał tego swojego syna, wówczas z tego chłopca no, rozległ się krzyk: przestań, przestań to robić. Ale po chwili wobec tej miłości ojca, wobec tej miłości takiej uniżonej, ten zły duch osłabł i kiedy ksiądz Rufus wypowiedział rozkaz, zły duch odszedł i chłopiec był wolny. Przypomniała mi się ta scena, kiedy myślałem nad tą dzisiejszą Ewangelią, nad tym umywaniem nóg. Kiedy Jezus się schyla z miłością i mówi: do mnie, do ciebie, wybaczam ci. I Jezus pokazuje nam potęgę miłości, tak jak w tym przykładzie, który wam przed chwilą powiedziałem, widać potęgę miłości. Tam, gdzie schylę się i będę umywał nogi, właśnie w ten sposób, wybaczając, służąc, niosąc pomoc.
Zły duch musi ustąpić wobec takiej miłości, która jest miłością Jezusa, a która może być i w moim, i w Twoim sercu. I dziś prośmy naszego Pana, prośmy Jezusa, by napełnił nasze serca taką mocą Ducha Świętego, byśmy potrafili tak jak On. Jezu, ja Cię proszę, chcę tak jak Ty kochać, chcę tak jak Ty wybaczać, chcę tak jak Ty uniżać się i służyć. I wiem, że Ty, Jezu, możesz zmienić moje serce na podobne do Twojego. Pragnę być Twoim uczniem i myślę, że my tu wszyscy zebrani pragniemy być uczniami Jezusa. Więc Jezu, uczyń serca nasze według serca Twego. Amen.